No właśnie, o to tutaj chodzi, że musimy mieć ludzi, odwracać ludzi i, i wciągać na swoją stronę, którzy się znają, którzy są specjalistami, którzy pracują w administracji, którzy są radnymi. Ja mogę stwierdzić, nie będę mówił gdzie, co i jak, ale w watachach Głosu Obywatelskiego jest kilku radnych, którzy albo są bezpośrednio w watachach, albo z nami sympatyzują, doradzają nam, chcą z nami działać, ale z wiadomych przyczyn nie chcą na razie być w strukturach. Dlatego tak drążę ten temat, bo yy, mimo tego, że wybory są w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to my tak naprawdę wpływ i jakieś działania już możemy podjąć, chociażby na zasadzie rozmawiania yy, z ludźmi, którzy są w samorządach, którzy mają jakiś kręgosłup moralny, którzy mają jakieś sumienie, którzy mają logikę, bo ty mówiłaś tu wcześniej, że patriota, z tego co zrozumiałem, to powinien być przede wszystkim człowiek myślący i logiczny, prawda? To jest przede wszystkim podstawą patriot, patriotyzmu, bo nie będzie nigdy patriotą debil, który się daje łatwo zmanipulować chociażby programem telewizyjnym. Już nawet nie to, że ktoś do niego przyjdzie, że go ktoś przekupi, tylko po prostu mu coś każą zrobić w telewizji. To raczej patriota nie jest i nie będzie, mimo że może się za takiego uważać, ale do patriotyzmu potrzebny jest i poziom inteligencji, i racjonalne myślenie. I, i co za tym idzie, jakaś możliwość działania. I ta działania właśnie może się objawiać, tak jak powiedziałaś, że yy, powiedziałaś, że protestując w niewielkich grupach pod Sejmem, a niewielka grupa pod Sejmem to jest poniżej miliona ludzi, <laughs> która nie ma wpływu, albo powiedzmy pół miliona, yy, ale yy, do posłów nie mamy zbytniego dostępu, ale do swoich samorządowców już mamy. To są często nasi sąsiedzi, to są ludzie z naszej rodziny, to są ludzie, którzy z nami uczęszczają, ich dzieci do szkoły, oni z nami uczęszczają na zajęcia jakieś sportowe, edukacyjne. Do tych ludzi mamy bezpośredni dostęp. Wreszcie to są ludzie, którzy przychodzą do nas na grilla i, i, i jedząc kiełbasę z Biedronki napompowaną glifo-, glifosatem, jak ktoś jest dobrze zaopatrzony z Biedronki, pijąc piwo podobny, piwo podobny Domestos na przykład, przy takich, w takich okolicznościach możemy z tymi ludźmi rozmawiać i mieć na nich jakiś wpływ. W odpowiedni sposób do tego podchodząc, oczywiście nie terroryzując, nie krzycząc, ale próbując ich chociażby uświadomić, porozmawiać z nimi, tak? W, tak, w, tak, w, tak, w takich okolicznościach przyrody. No ci ludzie mieszkają między nami, to chcę przedstawić, to chcę powiedzieć, tak?